Zauważ, co robisz każdego dnia wieczorem. Albo siedzisz na telefonie, albo oglądasz coś na komputerze. Nie myślałeś może, żeby zacząć wieczorem czytać? I może powiesz, że to jest nudne i że ci się nie chce, ale właśnie dlaczego jest to nudne? Ano dlatego, że nasz poziom osiągnięcia satysfakcji z różnych rzeczy podniósł się. Przez to, że cały czas wiele czynności robisz z telefonem. Jesz, oglądając jakiś filmik, idziesz do toalety z telefonem. Podczas jazdy autobusem przeglądasz coś w telefonie, zamiast patrzeć się na zewnątrz. Więc to logiczne, że jeżeli masz robić coś bez telefonu, na przykład czytać książkę, to będzie to dla ciebie nudne i będziesz wolał przecież oglądać shortsy. Więc musisz teraz przestać używać telefonu, kiedy nie jest to konieczne. Następnym razem, jak pójdziesz do toalety, pójdź na bez telefonu. Następnym razem, jak będziesz jechać autobusem, popatrz za okno. Przejedź tą podróż bez telefonu w ręce. Stopniowo robiąc te rzeczy, zauważysz, że będziesz czerpać przyjemność z jazdy autobusem przez pół godziny i w końcu będziesz w stanie mógł czytać książkę przez godzinę, będąc na tym skupionym.